Fanusy kochane, witam Was bardzo serdecznie. Fany, przychodzę do Was z rosołem, który się gotuje. Tak, rosołek w zimę musi być. Słuchajcie, jakie czary. Pyszne. Mam tutaj warzyweczka, widzicie, dużo warzywek, marcheweczka, por, pietruszka, seler. Jest wiejska kurka, są też grzybki, fany, grzybki tegoroczne, prawdziweczki. O, wygrzebię sobie takiego. Fany. Mmm, pyszny prawdziweczek. Muszę uważać z włosami. Zamykam. To sobie pyrka. Jeszcze z jakąś godzinkę, półtorej. Później dalszych etapów e, nie będę Wam pokazywała, bo są banalne. Wiecie, zresztą nieraz jedliście rosół. Także nie świrujcie, fanusy, bo słuchajcie, kto świruje za dużo, ten później ma problemy. I tak, później będzie polecajka filmowa. Na tą właśnie okazję odziałam się w tą fantastyczną koszulkę, którą otrzymałam w prezencie, jeszcze wówczas od bardzo bliskiej mi osoby, serdecznej dla mnie. Piękna koszulka. Koszulka została, osoba poszła. I słuchajcie, ta koszulka jest do filmu. Do filmu, który dzisiaj będę Wam polecała, bo jest to mój ulubiony film. Jeden z najbardziej ukochanych filmów science fiction. I słuchajcie, jeżeli jakiś fan yy, wie, co to za film, już teraz po tej koszulce, no powiem Wam, nie trudno będzie się domyślić, yy, to wygrywa u mnie specjalny prezent. Także jeżeli ktoś mi, ktoś mi napisze, co to za film i co będę za film polecała, yy, będzie za to prezent. I ten prezent ogłoszę później, bo muszę się zastanowić, co z chaty mogę wydać. Siemano fanowie, do później!